Cześć, oglądacie Filmożerców. Z tej strony Krystian. Zapraszam Was na prezentację wybranych lutowych nowości od wydawnictwa Lost in Time. Na początek Somna, czyli komiks z kilku powodów szczególny. Po pierwsze, jest to debiut na polskim rynku tytułu w oryginale opublikowanego przez Distillery, czyli całkiem młode wydawnictwo amerykańskie, które budzi ciekawość ofertą i autorami. Po drugie, mamy do czynienia z wydaniem poszerzonym względem oryginalnego, ale do tej kwestii przejdziemy za kilka chwil, gdy porównam obie wersje. No i po trzecie, jest to komiks stworzony przez dwie artystki, które absolutnie uwielbiam i niezmiernie cieszę się, że w końcu pojawiły się na polskim rynku. Aby nie było nieporozumień, to szybko dodam, że tak, wiem, że rysunki obu pojawiały się już w wydawanych w Polsce komiksach, ale w tamtych albumach ani Tula Lotay, ani Becky Cloonan nie były głównymi artystkami i dopiero za sprawą Somny można powiedzieć, że pojawiły się u nas z prawdziwym przytupem i jako główne gwiazdy. Ale wracając do Somny, jest to komiks erotyczny, stąd moje ostrożne kartkowanie, ale nawet teraz możecie przekonać się, jak pięknie wizualne jest to dzieło. W jego opisie możemy przeczytać: Somna, osadzona w przerażających czasach polowań na czarownice w angielskiej wiosce u progu XVII wieku, to opowieść o kobiecie, która uciekając z okowów purytańskiego świata zatraca się w erotycznym, onirycznym koszmarze. Ingrid tkwi w nieszczęśliwym małżeństwie z Rolandem, miejskim baliwem i łowcą czarownic, którego bez reszty pochłania oczyszczanie okolic z heretyków. Po tym, jak ginie jeden z mieszkańców, wszyscy wokół zaczynają podejrzewać siebie nawzajem. Z wizjonerskich umysłów Becky Cloonan i Tuli Lotay zrodziło się sugestywne arcydzieło czerpiące z hitów filmowych folk horroru takich jak Midsommar czy The Witch. Somna jest jednym ze sztandarowych tytułów od Distillery, ale to za sprawą Lost in Time komiks doczekał się wydania, na jakie zasługuje. Poza znacznie większą ilością materiałów dodatkowych, polska wersja może też pochwalić się dodatkowym zeszytem. Na początku swojej działalności Distillery wydało pozycję pod tytułem The Devil's Cut, na łamach której przedstawiono komiksiarzy stojących za tym wydawnictwem i przy okazji zaprezentowano czytelnikom nadchodzące projekty. Historia autorstwa Lotay i Cloonan nie znalazła się w standardowym wydaniu Somny, ale za to mamy ją w wydaniu od Lost in Time.
Jeszcze szybkie porównanie. Kolory na okładce polskiego wydania wydawały mi się bardziej nasycone i ciekaw jestem, jak wypadnie porównanie przykładowych stron. Na planszy Becky Cloonan nie jest to jakoś bardzo widoczne, ale zerknijcie na fiolet za oknem. W wydaniu od Lost in Time mamy większe nasycenie. To, o czym mówię, widać również w przypadku planszy Tuli Lotay. Tu nawet bardziej się to rzuca w oczy niż wcześniej. Super, że Lost in Time wydało Somnę i teraz trzymam kciuki za polskie wydania innych komiksów z rysunkami Tuli Lotay i Becky Cloonan. Mamy przecież nagrodzone Eisnerem Barnstormers ze scenariuszem całkiem popularnego w Polsce Scotta Snydera. O tym komiksie wspomina nawet opis Somny. No i mamy też dwie wizualne perełki od wydawnictwa Image, czyli Supreme Blue Rose i By Chance or Providence. Zatem jest co wydawać. Lost in Time, czekam na wasz ruch. W lutym wydawnictwo do sprzedaży wypuściło także dobrze zapowiadającą się opowieść postapokaliptyczną. Otrzymaliśmy całą serię w jednym ładnym tomiszczu, wizualnie zapowiada się super, a fabularnie również powinno być bardzo dobrze. W opisie możemy przeczytać. W trakcie ekspedycji w Himalaje profesor Jack Stanton dokonuje odkrycia śladów starożytnej cywilizacji. Staje się ono inspiracją do napisania przez niego książki mającej zakwestionować całą koncepcję historii świata i ludzkości. Jedni widzą w nim największego odkrywcę początku trzeciego tysiąclecia, inni traktują go jak szarlatana. Lecz w dniu premiery Antegenesę Stantona dochodzi do bardzo dziwnych wydarzeń. Najpierw ktoś próbuje autora zabić, następnie w sercu Manhattanu rozbija się ogromny tankowiec, a krótko potem Jack, przejeżdżając przez most brukliński, zostaje przeniesiony do innego świata, gdzie przyszłość ludzkości znajduje się wyłącznie w jego rękach. Czy zdoła przeciwstawić się chaosowi na skalę planetarną? Prorok to postapokaliptyczna seria stworzona przez Matthew Lefray przy współudziale Xaviera Dorison, która umiejętnie łączy grozę z wątkami filozoficznymi oraz stawia pytania o cenę ludzkiej ambicji. Jak wspomniałem, zapowiada się bardzo dobrze, no i nieco zabawnie wypadła dla mnie prezentacja obu dzieł. Na kartach obu widzieliśmy jakieś diabelskie istoty, więc można tak pół żartem, pół serio powiedzieć, że lutowe nowości od Lost in Time są piekielnie dobre.
Na teraz to wszystko. Recenzje już niedługo pojawią się na naszej stronie. Dziękuję Wam za uwagę, a wydawnictwu Lost in Time dziękuję za dostarczenie egzemplarzy recenzenckich. Cześć!